Witajcie, kochani. W obliczeniach matematycznych nie ma chaosu. Tu rządzą ścisłe zasady. Jakie? Zapraszam na krótki film. Kolejność wykonywania działań. Kto ma pierwszeństwo? Poznajcie bohaterów obliczeń. Nawiasy, mnożenie i dzielenie, dodawanie i odejmowanie. Zobaczmy przykład. dwa plus trzy razy cztery i trzy razy cztery plus dwa. Zatrzymajcie na chwilkę film i obliczcie wynik tych działań. I co? Otrzymaliście dwa razy wynik czternaście? A może dwadzieścia i czternaście? Sprawdźmy. Obliczamy dwa plus trzy razy cztery. Kto pierwszy? Dodawanie? Mnożenie? Kto zna reguły, ten wie. Mnożenie wykonujemy zawsze przed dodawaniem. Teraz już łatwo. dwa zostawiamy, trzy razy cztery, obliczamy dwukrotnie. To jest dwanaście. I dwa plus dwanaście albo dwanaście plus dwa to czternaście. A co się stanie, gdy wprowadzimy nawiasy? dwa plus trzy w nawiasie razy cztery. Obliczenia w nawiasie mają pierwszeństwo. Zatem dwa plus trzy to jest pięć i pięć razy cztery to dwadzieścia. Została jeszcze jedna zasada. Obliczenia równorzędne wykonujemy zawsze od lewej do prawej. Przykład cztery dzielone przez dwa razy pięć. Hmm. Najpierw dzielimy cztery przez dwa, to jest dwa. I dwa razy pięć obliczamy, to jest dziesięć. Zatem obliczając od lewej do prawej, wynik tego wyrażenia to dziesięć. Zapamiętaj kolejność obliczeń. Obliczenia w nawiasach, mnożenie i dzielenie od lewej do prawej, dodawanie i odejmowanie również od lewej do prawej. Zapamiętajcie, kochani, te reguły i do zobaczenia.